Ile lat pan przepracował w zawodzie?
Jako ratownik dwadzieścia, a w ogóle w pogotowiu czterdzieści trzy lata.
A w sumie? Czy to dużo, czy mało?
No, przed tym wcześniej jeszcze też pracowałem gdzie indziej.
Nie, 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 nie. Ja mówię w kontekście takim, czy to daje panu jakieś takie specjalne możliwości.
Czy dużo?
Mówię, po, mówię to na bazie doświadczenia, które zyskujemy.
No, pewne rzeczy się widzi inaczej, całkowicie. <clears throat> Yy, patrzę na człowieka i yy, nie widzę tylko twarzy, widzę więcej tego człowieka. W oczach widać więcej. Po oczach, jak do człowieka się patrzy, na takiego, który jest na przykład chory, to widać, oczy dużo mówią. Ale to, to się widzi dopiero z czasem.
Czy warto nauczyć się reanimacji?
No, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Każdy powinien wiedzieć, jak udzielić pierwszej pomocy. To myślę, że to jest podstawa. Czasami człowiek się może zadławić i warto wiedzieć, jak to zrobić, żeby uratować człowieka.
Jak pan ocenia pokolenie młodych ratowników, którzy trafiają do tego zawodu?
No, mają wiedzę. Mają wiedzę.
Ale wiedza, a praktyka to są dwie różne.
A no to są dwie różne rzeczy. To zawsze tak było. To tak jak z młodym kierowcą. Zdał egzamin teoretyczny. Wiedzę ma. Zdał egzamin praktyczny. Prawo jazdy ma. A czego nie ma? No nie ma doświadczenia. Tak z każdym zawodem jest. Dopóki nie złapiesz doświadczenia, to tylko masz wiedzę.
Czy zdarzyło się panu odbierać porody?
Oczywiście.
I gdzie pacjentki rodziły? W samochodzie, w karetce?
No, często mi się to nie, zdawa- nie zdarzyło, ale jedna pacjentka urodziła, pamiętam, na, w karetce na schodach przed samym szpitalem.
Czy różnie?
Także nie było problemu, bo już położna czekała na, na, na tą pacjentkę, bo przez radio było zapowiadomione, powiadomione, że, że, że kobieta rodzi. I pamiętam taką sytuację, gdzie przyjechaliśmy karetką już jako ratownicy i pani, która urodziła trzecie bodajże dziecko, Leżała sobie na boczku, w telefonie się bawiła, a dziecko leżało tu z boku, z pępowiną. Czekała na karetkę.
Ale to był szczęśliwy poród, tak?
Nie no, dziecko się urodziło, bez żadnego problemu. Tylko zszokował mnie widok kobiety, która bawiła się telefonem. A z, u lekarza nie była, nie miała karty ciąży, nie miała nic. No po prostu tak wyszło. I wtedy można się zdenerwować, bo nawet nie było okryte to dziecko, tylko leżało w tych płynach, tym wszystkim.
Tak jak mówił,
Pracowałem na dyspozytorni, a osiem lat tam pracowałem i odbierałem telefony. I później pojechaliśmy na takie szkolenie, mieliśmy w Olsztynie, przyjechała tam grupa panów z Warszawy i oni mieli wszystkie statystyki y, naszych działań. Wszystko w procentach. Ile procent żeśmy przyjęli, ile wezwań przyjęliśmy w ciągu roku, jakich. Wszystko mieli poklasyfikowane i do mnie jeden facet mówi, jeden pan mówi, że ja miałem tylko jeden przypadek, gdzie telefon odbierałem do zadławienia. Ja mówię, no bo miałem szczęście nie odbierać częściej tych telefonów. No bo to jednak jest bardzo, bardzo stresujące, bo rodzice dostają absolutnie, jak to się mówi, małpiego rozumu. Nie słuchają, tylko biegają po pokoju, krzyczą, nie słuchają, co się do nich mówi, a ja muszę przez telefon im coś powiedzieć.
czy szpital powiatowy w Iławie ma dobrych ratowników? Czy to w ogóle jest dobry szpital? Pana zdaniem zna to pan, pan zna to od, pan zna to od wewnątrz.
A ja nie, ja nie wiem, czy są dobrzy ratownicy, ale ja nie wiem, co to są dobrzy lekarze. To są, a skuteczni.
Skuteczni.
No każdy ratownik jest skuteczny. Każdy. Jedzie, pomaga pacjentowi i przywozi go do szpitala.
No ale mamy jakąś, mamy jakąś skalę porównawczą, tak, w stosunku do innych miast, czy chociażby do Olsztyna, do Ostródy i pytam pana o opinię.
Z czym? Nie. Są pewne procedury, których się ratownicy trzymają i to wszystko. Jeżeli pacjent chce, wzywa karetkę i chce jechać do szpitala, to ja mu nie mogę odmówić. Po prostu chce jechać do szpitala, ma parcie na szpital, no to jedzie, no proszę bardzo.
Myślę, że to jest chyba najważniejsze pytanie. Co by pan radził tym wszystkim młodym ratownikom, który traf, którzy trafiają do zawodu?
Dużo wyjazdów. Dużo wyjazdów. Ja pracowałem w Iławie, miałem dużo wyjazdów, bo według tych statystyk, o których mówię w dyspozytorni, to y, karetka iławska y, była drugą karetką, która miała najwięcej wyjazdów. A młody ratownik, czym więcej będzie jeździł, tym szybciej nabierze praktyki. Młody lekarz, czym więcej będzie siedział w szpitalu i leczył pacjentów, tym szybciej nabierze praktyki. Tak ze wszystkim jest.
Pana pasją jest zdrowe odżywianie się. Skąd ta pasja i po co zdrowo się odżywiać? Przecież wszystkie produkty, które mamy w sklepach, są super zdrowe. Żyć i nie umierać, jednym słowem. Dobrze mówię czy źle?
No tak mówią.
Ale efekty tego później widać na oddziałach wewnętrznych,
W przychodniach.
kardiologicznych, przychodniach. No i przy wezwaniach, jak ktoś wzywa karetkę.
Może inaczej. <clears throat> Pamiętam kiedyś taką sytuację. Była dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Byłem u pacjenta i udzielaliśmy pacjentowi pomocy, miał problem. I czytam jego kartę informacyjną. Na karcie informacyjnej jest taka lista chorób. Człowiek szczupły, nieotyły, a mówią, że otyli są chorzy też. I zadałem mu jedno pytanie na temat odżywiania. dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Ile pan wypił wody dzisiaj? Jedną szklankę do śniadania herbaty. No, złożyłem tą kartę informacyjną i mówię, to teraz wiem, dlaczego pan tak choruje. To wszystko. Więcej nie ma co mówić. Po prostu jedziemy do szpitala.
Jaka była jego reakcja?
Był bardzo mocno obciążony kardiologicznie. Nie pił płynów w ogóle. Truł swój organizm.
Nie, nie, ja rozumiem, ale po pańskich słowach
Nic nie powiedział. Absolutnie.
zero reakcji? Czy to oznacza, że ludziom bardzo ciężko wytłumaczyć, że oni się zabijają na własne życzenie?
Tak. Tak.
Nie wiem, skąd to się bierze, ale, ale ludzie nie rozumieją pewnych rzeczy. Ja czasami żartowałem sobie. Pamiętam, kiedyś miałem taką sytuację. Byliśmy w bloku na trzecim piętrze, pacjentki. Pacjentka mówi, ja nie będę piła wody, bo nie będę latać bez przerwy do łazienki, do ubikacji. Tam wtedy to była starsza pani, był, była rodzina też. Ja podszedłem do okna i tak z tego trzeciego piętra patrzę, tak. A niech mi pani powie, gdzie ta ubikacja jest? A ona mówi, jak to gdzie? Tu, w boku. A ja myślałem, że pani ma łazienkę za oknem, tam ubikacja stoi, tak jak kiedyś wychodki robiono za oknem. I musi pani z trzeciego piętra zejść. Pani nie będzie piła wody, bo musi pani do łazienki chodzić, siusiać. No o czym my mówimy? No jak ludziom tłumaczyć?
To jest lenistwo, głupota, nieświadomość, czy to jest stereotyp przyzwyczajenia?
Głupota, głupota. Głupota i, głupota i nieświadomość chyba ludzi, że człowiek, który nie oddaje moczu, bo zniszczył sobie czymś tam nerki, to jest dializowany. Człowiek, który nie oddaje moczu, bo nie pije płynów, on uważa, że jest zdrowy. No jak to? Tego się dializuje, żeby mu oczyścić krew, a ten nie pije i, i nie czyści krwi i jest zdrowy. No, coś tu jest nie tak. Ja nie będę pił wody, bo muszę często chodzić do łazienki. A powinien rączki do, złożyć i podziękować Bogu, że mogę jeszcze siusiać. Bo przyjdzie czas, kiedy przestanie człowiek móc siusiać. Bo się takie przypadki zdarzają.
Co powinniśmy jeść, żeby być zdrowym, żeby mieć zdrowy organizm?
Każda, każda choroba zaczyna się od talerza.
Czy w ogóle nie jeść?
Każda.
To znaczy, należy to rozumieć w ten sposób, że to, co jemy, decyduje o tym, jak się później będziemy czuli, jak będziemy się rozwijać, czy będziemy funkcjonować, czy będzie stopniowa degradacja organizmu.
Tak, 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 tak. Na tym właśnie to polega.
Ludziom nie potrzeba żadnych rad, bo oni wiedzą lepiej albo w telewizji im powiedzą.
Tak, zgadza się. Jak pracowałem, to wchodziło się do, na wezwanie się przyjeżdżało karetką i najczęściej było tak, że słyszałem od samych od ludzi, mówię, a u nas to genetyczne, bo my mamy wszyscy nadciśnienie, albo w innym domu. U nas genetyczne, bo wszyscy chorujemy na serce, albo genetyczne, bo wszyscy mają yy, alergię na coś, albo coś jeszcze. W każdym domu coś innego.
No to nie jest to, że oni mają genetycznie, tylko to są przyzwyczajenia, przyzwyczajenia kulinarne. W tej rodzinie się to je i na to się choruje. I nikt tego nie zmienia, bo tak, tak było przyjęte, to jest dobrze. No po co to zmieniać? Skoro od dzieciństwa się je tak samo i, i bez przerwy te same błędy się popełnia.